Witajcie moi drodzy na kanale Crypto Stasiak. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie tak naprawdę o rzeczy najważniejszej dla osób początkujących, także ten odcinek będzie skierowany bardziej do osób początkujących, jednakże osoby, które już trochę siedzą w crypto, warto, żeby sobie gdzieś tam przypomniały po prostu zasady bezpieczeństwa, ponieważ będziemy sobie mówić o oszustwach w crypto, o tym, co zrobić, żeby jakby ustrzec się przed skamerami, jakich środków bezpieczeństwa używać, czego nie robić, czego się przestrzegać, czyli po prostu takie kompendium wiedzy od A do Z, jak posługiwać się, jak żyć tak naprawdę w świecie crypto bezpiecznie, chroniąc się przed utratą pieniędzy niezwiązaną z nami, czyli nie mówimy tutaj o utracie pieniędzy podczas trade'ów, a utracie pieniędzy przez osoby trzecie. Także moi drodzy, jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że wszedłem w współpracę ze sklepem K D P sklep kropka P L. Będziecie mieli link w opisie. Jest to sklep, w którym możecie sobie zakupić różnego rodzaju gadżety kryptowalutowe. Tam poniżej oczywiście macie kod zniżkowy mój. W momencie, w którym będziecie chcieli coś kupić, wpisujecie mój kod i macie dziesięć procent zniżki na wszystkie produkty. Możecie tam kupić ciuchy, możecie tam kupić neony związane z kryptowalutami, oczywiście ciuchy też związane z kryptowalutami, różnego rodzaju obrazy. Sklep jest świeży, także tam jest na razie może mało rzeczy, ale z czasem będzie coraz więcej, coraz więcej tych rzeczy dochodziło, także serdecznie zapraszam, wejdźcie sobie na stronę, zobaczcie sobie ten sklep i ewentualnie zamawiajcie. Pamiętajcie, z kodem macie dziesięć procent zniżki. Także nie przedłużając, zaczynajmy odcinek. Moi drodzy, nie będziemy sobie tutaj mówić w jakiejś tam kolejności ułożonej. Ja po prostu gdzieś tam wypisałem sobie wszystkie punkty, które przyszły mi na myśl, które znalazłem w swojej głowie. Część przykładów jest po prostu wzięta z życia, część przykładów jest wzięta stricte od moich znajomych, którzy po prostu w dany sposób potracili ogromne kwoty pieniędzy, bo rekordzistą jest mój kolega, który stracił osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, także będziemy sobie lecieć po prostu od punktu do punktu. Tych punktów trochę jest, ale naprawdę warto oglądnąć to do końca, warto przesłuchać tych wszystkich punktów, żeby po prostu później tych błędów czyichś nie popełniać i nie sprawdzać na sobie. Także pierwszym punktem będzie sprawdzanie płynności na różnych projektach, bo powiedzmy taką pierwszą rzeczą skamerską może być to, że są projekty, które są stworzone tylko i wyłącznie po to, żeby Was oszukać, czyli tak zwane rug pulle, czyli powiedzmy powstaje jakiś projekt kryptowalutowy A, no i oczywiście chcecie go kupić, czy jest to shitcoin, czy to nie jest shitcoin, zakładacie sobie tam różne rzeczy, wpłacacie swoje pieniądze. I co należałoby zrobić na początku? Na początku należałoby na pewno od razu sprawdzić na takim projekcie, E, płynność, czyli to liquidity. W każdej tak naprawdę stronie, czy na CoinMarketCapie, CoinGecko, DexGuru, e, DexScreenerze, możecie sobie wejść, wpisać po prostu adres takiego projektu, czyli najlepiej wejść na CoinMarketCap, skopiować sobie adres blockchainowy tego projektu, wrzucić go na tą stronę i zobaczyć, tam macie zawsze w zakładkach płynność. Jeżeli ta płynność jest na jakimś zadowalającym poziomie, mówimy tu o kilkuset tysiącach dolarów minimum, no to jest to powiedzmy ok, dlatego że mamy tą płynność w wysokości x tysięcy dolarów do wypłat. Co to oznacza? Oznacza to to, że powiedzmy jeżeli jest płynność milion dolarów, to w danym momencie powiedzmy mamy milion dolarów do wypłaty, czyli jeżeli mielibyście milion dolarów w tych tokenach, załóżmy może nie milion, ale pięćset tysięcy dolarów, płynność jest milion, to jak najbardziej możecie te środki wypłacić, będzie dało się to zrobić. Ale jeżeli widzicie projekt, w którym liquidity na wszelakich stronach, sprawdzacie to na różnych, różnych stronach, widzicie, że liquidity jest zero, to to już jest bardzo podejrzane, bo to znaczy, że prawdopodobnie projekt możecie kupić, ale część tych waszych pieniędzy nie będzie szła na liquidity tak, jak to powinno iść, więc już wypłacić się tego nie będzie dało, bo nie będzie tego buforu, który daje pieniądze do tego, żeby z punktu A do punktu B przerzucić pieniądze, czyli właśnie to liquidity przykładowo na wasz portfel. Jeżeli dalej jakby to was nie utwierdza w tym, że projekt może być skamerski, to proponuję kupić sobie ten projekt za jakąś symboliczną kwotę, dziesięć piętnaście dolarów i spróbować go po prostu sprzedać. Jeżeli taka operacja Wam nie przejdzie, no to już macie pewność, że projekt jest skamerski, że w projekt nie ma co wchodzić i po prostu o nim zapominacie. Następną rzeczą, o której warto sobie powiedzieć, są to giełdy, dlatego że giełd mamy wiele, wiele, wiele. Ja osobiście korzystam w tym momencie w stu procentach z Bybita, zresztą jak ktoś z Was nie ma konta na Bybicie, możecie sobie zobaczyć na dole w opisie. Macie linki do założenia, dzięki tym linkom możecie sobie założyć konto i ode mnie, oczywiście, ponieważ to jest afiliacja, możecie mieć przez pierwszy miesiąc zerowe prowizje na trady i też wziąć udział w losowaniu, w zależności od tego, ile pieniędzy wpłacicie, możliwość wygrania tak naprawdę do czterech tysięcy dolarów. Także wejdźcie sobie w te linki, oczywiście to jakby nic nie kosztuje na takiej zasadzie, że możecie założyć oczywiście bez tego, ale to również wspiera mój kanał. Zresztą wszystkie pieniądze, które ja gdzieś tam dostaję z afiliacji, są i będą przeznaczane na nagrody, konkursy na moich grupach stricte dla Was, czyli każdy, żeby miał z tego korzyść. Ja, żebym coś miał i Wy, żebyście również z tego mogli mieć szansę e, zarobienia. Także wracając do tych giełd, o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że jak wchodzicie na giełdy, które nowo powstałe, również musicie je sprawdzić, zobaczyć, jakie są na nich zabezpieczenia, poczytać o tych giełdach, kto je założył, jak je założył, czy są płynności na tej giełdzie, czy giełda ma swoje własne środki, czy jakby używa i traduje tylko i wyłącznie środkami użytkowników, co może być podejrzane. No ja osobiście jakby tego nie polecam, uważam, że nowe powstałe giełdy Fajnie, ale jeżeli działacie sobie na jakichś giełdach, na których są tokeny, którymi tradujecie, giełdy sprawdzone, to po co też zmieniać? Także to jest jedna z ważniejszych rzeczy też, żebyście o tym po prostu pamiętali. Następną rzeczą bardzo ważną jest to, że jeżeli powiedzmy zakładacie sobie konto na jakiejś giełdzie, to nie wchodźcie gdzieś z jakichś dziwnych podstron, które Was przerzucają na tą giełdę, ponieważ bardzo często mogą to być skamerskie strony, które po prostu będą chciały od Was wyłudzić hasła, dane logowania, a co najgorsze Wasze jakieś dane identyfikacyjne z dowodu i tak dalej. Także jeżeli chcecie założyć sobie konto na takiej giełdzie, wchodzicie przez oficjalne strony, najlepiej z Google, lub jeżeli ja czy jakiś inny youtuber wrzu- wrzuca gdzieś po prostu linki sprawdzone do rejestracji na takiej giełdzie, to również one są bezpieczne i tutaj myślę nie musicie się martwić, chociaż tak naprawdę najlepszą opcją, mówię, jest wchodzenie zawsze po oficjalnych linkach, ponieważ jak wejdziecie przykładowo z mojego linku, a nie chcecie, bo się boicie, oczywiście może tak być, no to tylko bierzecie sobie, wchodzicie w ten link, tam macie numer referencyjny mój, który możecie sobie skopiować, potem przejść przez oficjalny link na na przykład Bybita, wpisać ten mój przy tworzeniu konta numer, no i sobie rejestrujecie konto. Także pamiętajcie o tym, żeby nie wchodzić przez jakieś dziwne, podejrzane strony, tylko i wyłącznie oficjal. Następną rzeczą taką na krótko, może później troszeczkę to rozwiniemy, jest dywersyfikacja na portfelach, czyli jeżeli macie przykładowo dziesięć bitcoinów, to niekoniecznie musicie je trzymać na jednym portfelu. Zróbcie sobie tak, że powiedzmy część będziecie trzymać na zimnym wallecie, takim jak Ledger czy Trezor, część będziecie trzymać na Trust Wallecie, część na jakimś innym wallecie, żeby po prostu w razie jakiegoś ataku hakerskiego na wasz portfel nie stracić wszystkich funduszy, jakie posiadacie, ewentualnie jakąś ich część, ale przynajmniej nie będziecie płakać, że straciliście wszystkie swoje oszczędności, tylko i wyłącznie ewentualnie część. Także ta dywersyfikacja portfelowa również jest bardzo, bardzo ważna. Następną rzeczą, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Waszych pieniędzy, to jest nietrzymanie kryptowalut oraz stablecoinów na giełdzie cały czas. Dlaczego? Oczywiście, jeżeli macie włączone jakieś zlecenia na transakcje, które mają gdzieś tam wejść w życie na przestrzeni tygodnia, dwóch, to jak najbardziej nie jest to problem. Ale jeżeli powiedzmy kupujecie kryptowaluty długoterminowo, macie zamiar je trzymać rok, dwa, trzy, pięć lat, to pamiętajcie, że giełda jest jak bank, czyli giełda, która posiada kryptowaluty wasze, wasze, są tak naprawdę kryptowalutami giełdy, ponieważ wy nie posiadacie prywatnych kluczy do tych kryptowalut. Czyli prosto mówiąc, w sytuacji, w której giełda by splajtowała, wywróciła się, to również wasze tokeny znikną. A w sytuacji, w której wysyłacie sobie takie kryptowaluty trzymane na długi termin, na wasz portfel, gdzie portfel jest zdecentralizowany i klucze do tych kryptowalut e, trzymacie wy, wy jesteście stricte właścicielem tych kryptowalut, już jest to dużo, dużo bardziej bezpieczne. Czyli Czyli moglibyśmy to porównać na przykład do tego, że trzymacie pieniądze w banku. Ja nie mówię, że to jest złe, czy to jest dobre, każdy trzyma gdzie chce, ale powiedzmy trzymacie pieniądze w banku. Bank się wywraca, nie wiem, urząd skarbowy przychodzi i blokuje wam pieniądze z jakiegoś powodu. Może to zrobić w cudzysłowie bezkarnie, może to po prostu zrobić bez waszego e, pozwolenia. A w, I to jest właśnie powiedzmy trzymanie pieniędzy na e, giełdzie. A w sytuacji, w której trzymacie powiedzmy gotówkę, czy pieniądze w złocie, czy w jakichś innych dobrach, no to kto wam to zabierze? Bank wam na to nie wejdzie, ktoś tam wam na to nie wejdzie, macie to gdzieś schowane, nikt wam tego po, po, powiedzmy sobie nie ukradnie. Także tu jest podobna analogia, jeżeli chodzi o portfel, jeżeli chodzi o giełdę. Portfel e, e, prawda, sprzętowy czy na telefonie, to tak jakbyście trzymali w portfelu prawdziwym lub w sejfie lub w szafce, a giełda no to tak jak bank powiedzmy, prawda? Następną rzeczą, która jest bardzo ważna, są oferty od osób trzecich, czyli przykładowo gdzieś tam z jakiegoś powodu na Telegramie pisze do Was jakiś gościu i on Wam proponuje, że on jest super traderem, czy na Instagramie znajdujecie gościa, który jest super traderem i on Wam mówi, że wyślijcie mu tysiąc dolarów, on Wam będzie tradował, będzie Wam wypłacał albo w ogóle Wam odda dwa razy więcej. Nie ma czegoś takiego. Ludzie, którzy żyją z tradowania, też to wiem po sobie, ponieważ sam traduję i zarabiam z tego pieniądze i bardzo wiele, uwierzcie mi, mam średnio kilka razy w tygodniu ofertę, że ktoś mi wyśle pieniądze i żebym ja tradował tymi pieniędzmi. Ja to odmawiam, dlatego że po co mi to? Ja mam swoje środki, ja swoimi środkami traduję, ja nie chcę być odpowiedzialny za jakiekolwiek, za środki jakichkolwiek osób trzecich, poza tym też nie mam na to pozwolenia, ponieważ mamy doradztwo finansowe, mamy maklerstwo i tak dalej, więc ja nie mam pozwolenia na to, żeby tradować takimi środkami. To jest oczywiście karane. Także nie wierzcie w to, że ktoś Wam weźmie pieniądze, będzie nimi tradował, a w ogóle najczęściej jest tak, że po prostu weźmie Wam pieniądze, powie dobra, to wyślij mi pieniążki, nie w oczywiście przelewie, no bo to jest wiadomo, wszystko wiemy, dane podane, tylko wyślij mi najlepiej bitcoiny czy stablecoiny na portfel, ja już tam będę tym mielił. No to jak to zrobicie, to macie równoznaczne, wynik tego będzie taki, że nic nie będziecie mieć, ponieważ gość po prostu zniknie, weźmie wasze pieniądze, portfele są zdecentralizowane, nigdy w życiu go nie odnajdziecie, pójdziecie na policję, zgłosicie to, oni po miesiącu wyślą wam pismo, że muszą umorzyć sprawę, bo jest za mało dowodów, bo jest za mało możliwości znalezienia takiej osoby. Także pamiętajcie o tym, że wasze środki są waszymi, nie dawajcie nigdy nikomu tych środków do tradowania, do tego, że możecie sobie, że ktoś wam gwarantuje, że wyślecie mu tysiąc, on wam odda dwa. Zapomnijcie o tym. Bardzo często też są takie sytuacje, niestety, bardzo często z udziałem Ukraińców, Hindusów, oczywiście nie chcę uogólniać, ale po prostu to są najczęstsze narodowości, które robią tego typu skamy, a najlepiej to właśnie jakaś osoba biedna na córkę czy na kogoś innego, że ma powiedzmy daną kryptowalutę, ma na przykład bitcoina i mówi, ja bardzo potrzebuję pieniądze szybko, bo mam dziecko chore, bo to, bo to, bo to. Ja wam wyślę tego bitcoina, sprzedam go wam za sześćdziesiąt procent ceny.
No to i bardzo dużo jest ludzi, którzy na to wpada i po prostu to robi. Ale wytłumaczcie sobie sami, jaki jest sens. Jeżeli masz tego bitcoina i szybko potrzebujesz pieniądze z pieniędzy sprzedać, to czemu akurat tobie? Czemu nie pójdzie do kantoru, który może to zrobić w pięć sekund i mieć pieniądze z całości bitcoina? Czemu nie sprzeda tego na giełdzie i normalnie wypłaci sobie na konto? Jest tyle możliwości tak naprawdę sprzedaży tej kryptowaluty, że już samo to, że ktoś do Was pisze i chce Wam sprzedać kryptowalutę po jakichś promocyjnych cenach, od razu blokujcie, od razu wywalajcie, wywalajcie rozmowę, blokujcie gościa, gość po prostu chce od Was wyłudzić pieniądze. Oczywiście są też rzeczy typu ataki hakerskie, ataki hakerskie bezpośrednie i pośrednie. O czym tutaj mówimy? Mówimy tutaj o tym, że ataki bezpośrednie będą atakami stricte na Wasze portfele. Czyli na przykład macie portfel, gdzieś go tam łączyliście i tak dalej, ktoś w jakiś sposób zdobył gdzieś tam wasze dane, wchodzi na ten portfel, hakuje stricte wasz portfel i po prostu zabiera e, wasze kryptowaluty lub e, trzymacie swoje środki na jakichś farmach, na jakichś portfelach dziwnych, jest atak hakerski ogólnie na przykład na, danym, na daną farmę i zabierają wszystkie tokeny na tej farmie, więc cierpi na tym ileś tysięcy, ileś set tysięcy ludzi i to są te pośrednie, gdzie po prostu wy wzięliście udział w takim ataku, dlatego że w danym miejscu trzymaliście e, wasze kryptowaluty. Jak się przed tym uchronić? No, najprostszą rzeczą, rzeczą jest nie łączyć swojego portfela gdzie się da ze wszystkim. Jeżeli już łączycie się w jakąś sesję, to potem w waszym portfelu po prostu tą sesję zakończacie, e, sprawdzacie co jakiś czas wasze farmy, czy wszystko jest ok, ewentualnie wyciągacie stamtąd pieniądze, a przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest to, żeby zabezpieczyć swój portfel, czyli e, w sytuacji, w której go zakładacie, robicie do niego Face I D. Dodatkowo dorzucacie hasło. Dodatkowo dorzucacie to, że jak wychodzicie z aplikacji, aplikacja od razu się blokuje. Dorzucacie e, autoryzację przy każdej transakcji wychodzącej, czyli jeżeli chcecie zrobić jakiekolwiek wysyłkę kryptowalut z portfela, musi być autoryzacja e, hasłem lub Face I D. Czyli włączacie po prostu jak najwięcej tych zabezpieczeń na portfelu, żeby w razie W jakiegoś ataku było tej osobie trudno lub w ogóle niemożliwe wysłać z tego pieniądze, ponieważ no, nie będzie w stanie tego zrobić, jeżeli ten portfel będzie zabezpieczony jak największą ilością właśnie zabezpieczeń. Tak samo zresztą na giełdzie dajecie przecież kody, logowanie się poprzez kod z S M S a, z maila, przez Google Authenticator. Także no, pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Następną rzeczą, która jest bardzo, bardzo ważna, jest to, że jeżeli kupujecie wallety offline'owe, tak zwane wallety zimne, czyli fizyczne, takie jak Ledger czy Trezor, pamiętajcie, ponieważ nawet u mnie na grupie kilka osób to zrobiło i też ich przez tym przestrzegałem, że jeżeli kupujecie taki portfel, nie kupujecie go na Amazonie, na o jakichś trzecich stronach, nie wiadomo skąd, tylko i wyłącznie kupujecie tego typu rzeczy na oficjalnych stronach.
Dlaczego? Dlatego, że jeżeli kupujecie przez pośredników, nie wiecie, czy ten sprzęt nie był rozpakowany, nie wiecie, czy na ten sprzęt nie było wgrane oprogramowanie hakerskie, które pozwoli takiemu skamerowi potem wyciągnąć wasze kryptowaluty, czyli będą mieli dostęp do tych waszych prywatnych kluczy. Także pokrótce, zimne portfele kupujecie tylko i wyłącznie z oficjalnych stron, nigdy w życiu z żadnych innych. Następną bardzo ciekawą rzeczą, właściwie mocno zastanawiającą, kto jakby się na to łapie, jest to, że w ostatnim czasie na YouTubie powstały takie skamerskie live'y, czyli jakiś skamer puszcza live'a, który faktycznie jest. Elona Muska, Witalika Buterina, nie wiem, startu rakiety Elona Muska, która leci gdzieś tam na Księżyc, na Marsa, bla, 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 prawda? I obok tego live'a jest taka plakietka, że jest teleturniej, że jest jakiś tam konkurs, że jeżeli wpłacicie w odpowiednim czasie, powiedzmy, bitcoina, to ten automat w przeciągu dwudziestu czterech godzin wyśle Wam dwa bitcoiny lub bierzecie udział w jakimś ekstra losowaniu, że możecie w ogóle wygrać Ferrari czy Bóg wie co. No i to już jest oczywiście wiadomy temat, ludzie się na to łapią, wysyłają, wysyłają, no bo przecież to jest official live Elon Musk. Oczywiście tak nie jest, ale wysyłają tam swoje kryptowaluty na podany adres i tak dalej i te kryptowaluty po prostu przepadają, a skamer się cieszy, bo zainkasował kilka milionów lub kilkaset tysięcy dolarów. Także zawsze jak są takie live'y i widzicie jakieś takie podejrzane rzeczy, jakby na logikę, no jeżeli wysyłacie coś i macie dostać dwa razy więcej, no to to już jest scam. Jeżeli są jakieś konkursy, zazwyczaj to jest scam. Chcecie, możecie próbować wziąć udział, wątpię, że coś wygracie, ale są takie rzeczy, więc przestrzegam, uważajcie, nie wysyłajcie po prostu w nieznane miejsca kryptowalut, ponieważ one są później nie do wykrycia. Pamiętajcie również, że strata, która została stworzona przez scam, jest nie do odzyskania, ponieważ to wszystko jest zdecentralizowane w większości na kryptowalutach i po prostu jeżeli dane kryptowaluty pójdą gdzieś w eter, no to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, jak nie sto procent, że te kryptowaluty przepadły, już nigdy w życiu ich nie odzyskacie. Co za tym idzie, identyfikacja danej osoby w razie jakiegoś ataku skamerskiego jest tylko i wyłącznie na giełdzie, no bo tam robiąc konto musicie się zalogować, podać K Y C, czyli wasz dowód osobisty, rachunki, bla, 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 więc ewentualnie tam jeszcze przez giełdę dałoby się to ogarnąć, ale jeżeli wysyłacie komuś kryptowaluty na portfel albo na jakieś dziwne strony, no to jakby to przepada, to jest oczywiste. To właśnie jest teraz przykład, który Wam podam, gdzie mój znajomy został w ten sposób dosyć mocno oszukany, bo na osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, czyli ma kantor. Przyszedł do niego, znaczy przyszedł, właściwie to online'owo to wyglądało, ponieważ kantory też działają online'owo. Zadzwonił do niego gościu, oczywiście się zidentyfikował różnymi tam dokumentami, które były oczywiście sfałszowane. Że on by chciał sprzedać, on by chciał, przepraszam, kupić kryptowaluty. No i powiedział, że chce bitcoiny.
e, za osiemdziesiąt pięć tysięcy. I teraz tak, ten mój kolega no, oczywiście zweryfikował, tam niby wszystko się zgadzało, no przecież dowód prawdziwy, dane prawdziwe, e, ale oczywiście nie jego, tak? E, także tamten człowiek wysłał mu na konto bankowe najpierw pieniądze, wysłał mu osiemdziesiąt pięć tysięcy. Tamten oczywiście jako instytucja zaufana, kantor kryptowalutowy znany, wysłał mu w bitcoinie osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Nie wypłacił tych pieniędzy od razu, chciał je wypłacić na drugi dzień, bo nie były mu po prostu potrzebne, czy tam na trzeci, już nie pamiętam. Co się okazało? Bank zablokował mu te pieniądze po dwudziestu czterech godzinach, zablokowali mu w ogóle też konta na giełdach kryptowalutowych, więc gościu miał dość duży problem, bo biznes mu stanął i zablokowali mu te pieniądze, powiedzieli, że te środki są z jakiegoś tam oszustwa przez tego gościa zrobione i tak dalej, i tak dalej, więc te środki po prostu przepadają, ponieważ one są zablokowane do wyjaśnienia sprawy, to nie są jego środki, et cetera, et cetera. Czyli w ogólnym rozrachunku on też tych środków po prostu nie odzyska, nie odzyskał i na to też uważajcie w takiej, bo jeżeli ktoś chce kupić kryptowaluty za gotówkę, no to niechże sobie idzie do kantoru, niechże wpłaci te pieniądze do banku, zasili swoją giełdę i kupi kryptowaluty. Czemu wy macie brać udział w takim incydencie, nawet jeżeli macie coś zarobić? Nie róbcie tego, bo jakby takie rzeczy mają krótkie nogi i szkoda po prostu tracić pieniądze. Następną rzeczą, bardzo, bardzo znaną, której nawet ja po części jestem ofiarą, to jest podszywanie się pod inne osoby, czy to na Telegramie, czy to na Instagramie. Nawet na Instagramie teraz zostało stworzone jakieś konto Crypto Stasiak, ale zamiast I jest L, jak Lucyna. I gdzieś tam już ta osoba zaczęła pisać do ludzi, którzy mnie obserwują, bo do mnie pisali i się pytali, o co chodzi. Ja, ta oso- ja oczywiście jestem przez tą osobę zablokowany, więc nic nie jestem w stanie zrobić. Poprosiłem, żeby oczywiście to zgłaszali. Więc bardzo, bardzo ważną zasadą w tym świecie kryptowalut jest to, że wszyscy influencerzy, wszyscy youtuberzy, wszyscy z Instagrama, telegramowe grupy, czyli tak jak moja na przykład, Discordy, ci właściciele nigdy do was, do was pierwsi nie napiszą. Ja zawsze mam we wszystkich swoich mediach społecznościowych e, taką tam oczywiście regulamin, tam również mam napisane, że nigdy w życiu ja do nikogo nie odzywam się pierwszy. Czyli nie ma czegoś takiego, że ja do kogoś na privie piszę, ty ziomuś, słuchaj, bla, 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 coś tam. Nie ma czegoś takiego. Jak ktoś chce ze mną porozmawiać, ma w Linktree na moim Telegramie wszystkie moje oficjalne linki do moich mediów społecznościowych i sam może do mnie napisać, ja mu oczywiście wtedy odpiszę, porozmawiam z nim, ale nigdy nie ma takiej sytuacji, że ja piszę pierwszy. Także przestrzegam przed tym, że jesteście u jakiegoś gościa, powiedzmy na YouTubie, Telegramie i on do Was coś zaczyna pisać, czy na Instagramie, bo tam jest najczęściej. I on do Was zaczyna pisać, że tu słuchaj, mam ofertę, bo teraz będę wprowadzał kurs, możesz mi wpłacić tysiąc dolarów, bo ja teraz będę handlował pieniędzmi moich obserwatorów. Zapomnijcie, blokujecie gościa od razu, zgłaszacie to do Instagrama czy gdziekolwiek tam się da i po prostu zapominacie o temacie, bo wiadomo, że ten gość na dziewięćdziesiąt dziewięć procent chce was po prostu oszukać. Następną rzeczą, która tak naprawdę łączy się z tym Telegramem i to, o czym Wam e, mówiłem, to jest, jak do Was piszą na przykład e, z supportu Trust Walleta, z supportu MetaMaska albo w ogóle jakiś support Telegrama czy czegokolwiek innego. Nigdy w życiu czegoś takiego nie ma. Te wszystkie firmy nie mają, znaczy mają support oczywiście, ale support działa na tej samej zasadzie, czyli działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wy sami do nich napiszecie z jakimś problemem, a nie, że oni do was piszą, czy że widzieli gdzieś tam najczęściej na czacie, bo zapytaliście się kogoś, co macie zrobić, bo coś tam wam w MetaMasku nie działa. I y, to już oznacza, że chcą wam, chcą was oszukać, czyli zrobić tak zwaną walidację waszego portfela, bo najczęściej tak to brzmi. Czyli piszą do was, tak, masz problem, my ci tu pomożemy, oczywiście coś tam ci nie przeszła, jakaś transakcja najczęściej, czy źle puściłeś. E, e, tutaj masz link, kliknij w ten link, kliknij tam validate your wallet, et cetera, et cetera. I co się wtedy dzieje? Skamerzy mają dostęp do waszego walleta przez to oprogramowanie. E, wchodzą, wyczyszczają wam portfel ze wszystkich kryptowalut i macie support miodzio. Pomogli wam tak, jak nikt wam nie pomoże. Wyczyścili wszystko w pięć sekund. <laughs> Także trzeba się tego przestrzegać, trzeba tego uważać. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby nigdy w życiu nie konwersować z takimi pomocami ludzi, którzy do was pierwsi napisali. Także moi drodzy, no na tym sobie ten odcinek zakończymy. Myślę, że <laughs> prawdopodobnie nie przeleciałem wszystkich możliwych e, sytuacji skamerskich, ale taką ogólną zasadą, którą możemy sobie przyjąć, jeżeli chcecie się poruszać w świecie kryptowalut, będzie to, że nigdy nie rozmawiacie z kimś, kto do was pierwszy napisał i chce od was jakieś podejrzane hasła, w ogóle seed phrase'y to już zapomnijmy, walidację portfela, pomoc w handlowaniu, e, czy najważniejsza rzecz, wszyscy influencerzy, mówię tu ogólnie, youtuberzy, telegramerzy, twitterzy, youtuberzy i tak dalej, nigdy w życiu do was pierwsi nie piszą, nie ma takiej możliwości. A jeżeli są tacy, co faktycznie piszą, to radzę się ich przestrzegać i radzę ich nie obserwować, bo, bo to jest znaczy, że to jest coś podejrzanego. Także pamiętajcie, że wszystko, co jest u was, co jest wasze, jest wasze. Nie dzielicie się wiedzą o swoich adresach, nie dzielicie się wiedzą o hasłach. Jeżeli nie umiecie tradować i chcecie iść na łatwiznę i dać komuś wasze pieniądze do tradowania, to dajcie i jakby nie obserwujcie mnie, bo to po prostu nie ma sensu. Zawsze robicie to sami. Uczycie się. Jeżeli nie wychodzi wam trading, to się uczcie. Rok, dwa lata, wtedy wam zacznie wychodzić. Jeżeli wam dalej nie wychodzi, nie czujecie tego, to odbijcie z tego świata i nie dawajcie ludziom kasy, bo stracicie ją tak samo na trade'ach nieudolnych, których powiedzmy ktoś nie umie robić, bo to po prostu nie ma sensu. Więc wasze środki waszymi, nikt nigdy o to nie powinien prosić, nikt nigdy nie powinien wam pomagać w tradowaniu. Tak jak ja się tutaj czasem wypowiadam o jakichś tam analizach technicznych, o moich predykcjach, ja zawsze mówię, że to wszystko to są moje subiektywne przemyślenia i prawdą jest to, ja nie mówię tego dlatego, że o nie, nie róbcie, nie powielajcie tego, co ja robię, bo, bo tak powinno być. Nie, prawdą jest to, że ja mam swoje przemyślenia, wy macie swoje przemyślenia i po prostu nie powinniście zawsze kopiować tych ruchów ludzi z YouTube'a czy z jakichś tam innych miejsc, bo to czasem wiąże się z ryzykiem. Przecież ja czy jakiś inni tam YouTuberzy są, nie ma tak, że są nieomylni. Mylimy się wiele razy, więc też my jako powiedzmy influencerzy możemy być gdzieś tam ewentualnie jakimś waszym dodatkowym indykatorem, dodatkiem do przemyślenia tego, jaki ruch na rynku wykonać. Także zapamiętajcie sobie ten odcinek, oglądnijcie go trzy razy, jeżeli trzeba, wypiszcie to na kartce, żeby po prostu później nie było problemów. Także wszystko, co było w tym odcinku, nie jest poradą inwestycyjną. Wasz kapitał jest waszym kapitałem i to są tylko i wyłącznie moje subiektywne przemyślenia, których nie powinniście brać pod uwagę i to jest akurat prawda. E, oczywiście, e, jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie, polubcie, wrzućcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. To bardzo wspiera mój kanał. E, dzięki temu mogę też więcej nagrywać i więcej czasu poświęcać właśnie YouTube'owi. Kto nie jest, zapraszam na moją grupę telegramową, discordową. Tam jest dużo, dużo więcej rzeczy, dużo więcej informacji. Robimy sobie dosyć często live'y na tym Discordzie. Także serdecznie wszystkich zapraszam. I jeszcze raz, kto nie ma konta na Bybicie, logujcie się. Na dole w linku macie opisy, bezpieczne linki, nic Wam się z tym nie stanie. Ewentualnie jak się ktoś boi, może wziąć po prostu mój kod z tego, z tego linka. Także dzięki wielkie za oglądnięcie filmu. Trzymajcie się i do następnego razu.